Moi dwaj dziadkowie urodzili się na terenie carskiej Rosji, w ten czas ustrój społeczny był. Babcia w Rzeczypospolitej, rodzice na terenach okupowanych przez Niemcy, 42-44. Ja z siostrą w Związku Radzieckim, moje dzieci w Unii Europejskiej, a wszyscy mieszkamy na terenie Litwy, Wileńszczyzny. Pochodzę tutaj sam z Wileńszczyzny, znaczy jedni dziadkowie do tej pory, co pamięta pamięć, pochodzili z miasteczka Niemenczyn, drugiej z kolei dziadkowie byli na terenach wiejskich zamieszkanych koło takiej miejscowości Śmiszki, Wieśka Belia. Dziadkowie na wsi prowadzili wielką gospodarkę, mieli krowy, stado owiec, konia dziadek miał, to spędzaliśmy wakacje u jednych dziadków, drugie byli w miasteczku i to było takie życie małomiasteczkowe. Dziadek był szefem rady parafialnej w kościele, mimo radzieckich czasów. Pochodzę z miasteczka Niemenczyn. I dużo było dzieci właśnie takich z rodzin polskich, którzy dzieci, rodzice, jakby mówić, do szkoły z językiem rosyjskim wykładowym, że dzieciom będzie lepiej i tak dalej. Rodzice mnie puścili do szkoły z językiem polskim wykładowym, nasza szkoła była trójjęzyczna, to im zawdzięczam. Poza tym w życiu miałem dużo szczęścia do spotykania fantastycznych ludzi. U nas w szkole wykładał muzykę Jan Mincewicz, także to było automatycznie trafiłem do zespołu Wileńszczyzna, co było spędzonych miłych 10 lat w tym zespole. Tańczyłem i to udało się zwiedzić różne byliśmy wyjazdy, inne rzeczy. Później na studiach już trafiłem do klubu Włóczęgów Wileńskich, co też kolejne 10 lat ponad było związane. Także takie młode lata przebiegli. Także koledzy zostali z tamtych czasów jeszcze. Kiedy trafiłem do pracy Domu Polskiego w Wilnie, to też tak swoisto, tak trochę z przypadku <laughs> to było, ale to okazało się, że to związało mnie ponad 20 lat tej pracy. My tutaj żyjemy na terenach Wileńszczyzny jako Polacy niepamiętnych czasów i mnie cieszy, że pomimo różnych zmian społecznych, kulturalnych, nadal nas jest sporo, prawie 200 tysięcy mieszkających na terenach przeważnie Wileńszczyzny, Wilna i okolic. Polacy na Litwie stanowią największą mniejszość narodową, jest nas prawie 7%. Litwa w odróżnieniu od Łotwy i Estonii jest bardziej takim jednospołecznym społeczeństwem, bo większość litewska jest prawie 85% mieszkańców. I zrozumienie, że mniejszości narodowe są jakby takim atutem, bogactwem kraju, a nie jego problemem, to do wszystkich osób dochodzi w różnym wieku i w różnym czasie. Bo co automatycznie było przy odzyskaniu niepodległości przez Litwę, to zawsze powstaje taka fala nacjonalizmu, co w dużej mierze było przekazywane stopniowo i dotyczyło mniejszości narodowych. Tak samo stykali się problemy tutaj doszło ekonomiczne, bo Polacy mieszkają przeważnie dookoła Wilna, gdzie tereny są bardzo atrakcyjne, także to było z nieuczciwym zwrotem ziemi związane. Powoli mamy 30 lat niepodległości, powoli to zmienia się.
Tym bardziej, że powstają takie realia, że nadchodzi nowa fala migracji i zaczyna stopniowo dotyczyć Litwy, bo na przykład teraz ostatnie lata Litwa otrzymuje coraz więcej imigrantów z krajów Azji Środkowej byłego Związku Radzieckiego, Tadżykistanu, Uzbekistan, Kirgizja, tak samo z Kaukazu, Azerbejdżan. I ci z kolei już nie tak nie palą się do wyjazdu do Szwecji i Niemiec, im to podoba się i na Litwie chyba takich migrantów w ciągu kilku lat 6 tysięcy powstało. Plus nie zapominajmy, że Litwa nie w takiej skali jak Polska pomagała dla Ukrainy, ale u nas też prawie 100 tysięcy uchodźców ukraińskich jest. Dlatego powstają nowe wyzwania, nowe tematy i to musi być, myślę, przyzwyczajenie się. A poza tym i Polacy zaczynamy czuć się coraz tak bardziej naturalnie, powiedzmy, w tych terenach, bo kiedyś na początku lat 90. była jeszcze bariera językowa. Bo nie zapominajmy, że język litewski, szczególnie na terenach Wileńszczyzny, był takim językiem drugorzędnym. W ten czas był Związek Radziecki, głównym językiem był język rosyjski, litewski był jako drugorzędny. No i to automatycznie, że w miejscowości, gdzie 80% stanowią Polacy, no to rozmawiało się między sobą po polsku, język był rządowy. I też zajęło czasu, póki wszyscy zaczęli to zmienić, dlatego teraz już nie ma tej bariery takiej językowej. Jesteśmy takimi samymi obywatelami. I powoli to do polityków dochodzi też, że narodowości to jest bogactwo.